Siemanko, nagram taki krótki filmik, co robię, co jutro będziemy robić. Ale tak poza tym ostatnio nie było porobione u góry podłogi. Teraz już mam panele położone, gniazdka, łączniki pozakładane. Brakuje drzwi tylko i listew w sumie przypodłogowych, ale do góry nie wejdziemy, bo nie ma schodów. Rozebrałem schody, rusztowanie tu było. <clears throat> Ścianę skończyłem, musiałem skończyć tą ścianę, rusztowanie rozebrać i będę się brał za podłogi na dole. Podłogi na dole będą z żywicy robione. Jutro nagram filmik, jak robimy, przyjedzie zięciu, będzie pomagał. Ktoś musi mieszać żywicę. I co tam w sumie? Ostatnio nie było tu zrobiony pokój. Tynków nie było, teraz już są tynki. Tynki są, sufity są, wentylacja. W sumie zbliżamy się ku końcowi. Tu mam trochę śmietnik, bo muszę to wszystko gdzieś poupychać i to tak upycham trochę do kotłowni, resztę do garażu. Garaż też zapchany, żywicę mam. Zamówiłem. Zamawiana w Polsce była, ale ona przyszła z Niemiec, z Epodexa. Z Epodexa żywica i primer. Tu mam trzy takie puszki podkładu. Kolor będzie podłogi silver taki, złoty z dodatkiem
Srebrny, nie złoty.
Czarnego i mam taki jeszcze złoty, ale nie wiem, czego będę używał, czego nie będę używał. To się wszystko okaże. Zbiornik mam. Zbiornik mam. Zacząłem montować akcesoria. Rysunek sobie zrobiłem. Co do czego, jak. Żeby było łatwiej i sprawniej. No i w sumie to by było na tyle. Jak mi się uda dzisiaj to wszystko pogruntować, poszlifować, to jutro kładziemy żywicę. I nagram z tego filmik. Dobra, to na razie do jutra.